Łączymy się z Wami tym naszym pięknym polskim zwyczajem łamania się opłatkiem. Łączymy się we wspólnym słuchaniu i śpiewaniu kolęd, które wyrażają wiarę, że przez Boże Narodzenie poznajemy Boga w widzialnej postaci. Jesteśmy na łączach, widzimy się niebawem i szczęśliwego Nowego Roku!
Życzymy ciepła domowego, radości i zdrowia nie tylko na okres Bożego Narodzenia, ale także na cały 2021 rok.
Do zobaczenia!
Do zobaczenia!
Życzenia zdrowych, radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nowym 2021 roku. Merry Christmas!
Niech nadchodzące święta Bożego Narodzenia przyniosą Państwu wiele szczęścia, wiary i nadziei na lepsze jutro, a pomyślność nie opuszcza Was przez cały nowy 2021 rok.
Wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, spełnienia wszystkich marzeń oraz spokoju przy wigilijnym stole.
Wesołych, spokojnych, a przede wszystkim zdrowych świąt.
Niech ten czas będzie dla Was wszystkich momentem odpoczynku
i wytchnieniem od codziennych obowiązków.
A nowy rok obdaruje Was pomyślnością i szczęściem.
Wesołych świąt!
Szanowni Państwo, ponieważ ten rok był inny niż wszystkie, to na ten najpiękniejszy czas, jakim są święta Bożego Narodzenia, życzę wszystkim rodakom w kraju i za granicami tego, co najważniejsze, czyli obecności bliskich, rodziny i przyjaciół.
Niech końcówka roku, uświetniona tymi rodzinnymi świętami, służy nam wszystkim do budowania nadziei na rok kolejny i następne lata. Niech natchnie nas optymizmem, że wszystkie te troski przeminą, a trudy ostatniego roku, wzmocnione wszechobecną pandemią, przeminą i znowu będziemy radośnie przeżywać każdy dzień.
Dużo zdrowia, szczęścia i powodzenia. To tradycyjne, najszczersze życzenia.
Wesołych świąt i roku szczęśliwego, niech obficie da, co ma najlepszego.
Naszym rodzinom i rodakom życzą
żołnierze siódmej zmiany Polskiego Kontyngentu Wojskowego w Rumunii.
Życzymy Wam przede wszystkim zdrowia oraz spokoju i bezpiecznych świąt. Dziękujemy za Waszą cierpliwość i wytrwałość w oczekiwaniu na nasz szczęśliwy powrót do domu. Jesteśmy z Wami myślami każdego dnia.
Życzenia zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia oraz optymizmu i nadziei na lepszy przyszły rok z Pretorii, stolicy Republiki Południowej Afryki, przesyła attaché obrony.
Najbliżsi nasi, pamiętajcie, pomimo że jesteśmy daleko od siebie, to jednak bardzo blisko myślami.
Pozdrawiamy Was i ściskamy każdego z Was z osobna.
Niech magiczna atmosfera świąt Bożego Narodzenia przeniknie i zjednoczy nas. Przypomni nam o sile miłości.
Szanowni Państwo, z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia chciałbym życzyć w imieniu swoim i wszystkich żołnierzy służących poza granicami państwa wszystkiego najlepszego i zdrowia, szczęścia oraz radości czerpanej z przebywania w gronie najbliższych.
Drodzy rodacy, chciałbym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia spokojnych, radosnych, a przede wszystkim zdrowych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku.
Z okazji zbliżających się świąt Bożego Narodzenia życzymy Państwu szczęścia, pogody ducha, spełnienia marzeń oraz przeżycia niepowtarzalnych świątecznych chwil w rodzinnej atmosferze.